Welcome to OpenTX.
Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaktualizujemy sobie oprogramowanie naszej aparatury. Zapraszam do materiału. W pierwszej kolejności musimy sprawdzić, jaką mamy wersję oprogramowania OpenTX. W tym celu wchodzimy do menu i przechodzimy do ostatniej zakładki, gdzie mamy version. Tutaj widzimy obecną wersję oprogramowania. Zostaje nam do sprawdzenia jeszcze jedna rzecz, która będzie potrzebna później. Wchodzimy do ustawień Radio Setup. Tutaj sprawdzamy, jaki mamy mode, w moim przypadku dwa, i jaki default channel order A E T R. Warto sobie to zapamiętać, później to będzie potrzebne. Kolejnym krokiem jest zainstalowanie odpowiedniego oprogramowania na komputerze. W tym celu wchodzimy na oficjalną stronę OpenTX. Klikamy link do najnowszej wersji. W zależności, czy instalację robicie na Windowsie, Macu czy na Linuxie, ściągamy odpowiedni installer. Ja wybieram installer Windowsowy. Ja już plik mam pobrany na pulpicie. Nie jest on duży, tylko szesnaście mega, ale z racji, że już go wcześniej instalowałem, po prostu odpalę zainstalowane oprogramowanie. Gdy odpalacie tak jak ja i macie niezaktualizowaną wersję, program zapyta Was, czy dokonać aktualizacji. Klikamy Yes. Ja sobie zapiszę ten plik na pulpicie obok tamtego, którego wcześniej pobraliśmy. Jeżeli są te same, ich wielkość będzie identyczna. Proszę, szesnaście mega. Tyle samo co drugi plik, czyli są identyczne. Nie ma znaczenia, którego instalujecie. I tak będziecie instalowali z tego samego pliku. Warunki umowy. Klikamy I agree. Oczywiście po przeczytaniu wskazujemy ścieżkę instalacji i tak dalej, i tak dalej. Standardowy proces. Po ponownym uruchomieniu oprogramowanie pyta nas, czy ściągnąć jeszcze raz nową wersję oprogramowania OpenTX dla naszej aparatury, ale działa to tylko wyłącznie, kiedy mamy utworzony profil aparatury. Ja już pobiorę ten plik, wrzucę go w docelowy folder. Możecie sobie jeszcze sprawdzić, czy tam nie ma już tego oprogramowania, ale prawdopodobnie będzie tylko poprzednia wersja.
Przed zrobieniem aktualizacji proponuję utworzenie profilu naszej aparatury. W tym celu klikamy Settings, Radio Profile, Add Radio Profile. W moim przypadku już widzicie jeden profil, ale to dlatego, że już wcześniej używałem tego oprogramowania. U Was może tam być pusto lub będzie profil, który wcześniej mieliście utworzony. Przechodzimy do edycji ustawień. Najpierw wybieramy typ aparatury, wybieramy naszą aparaturę. Ten program nie jest tylko dla Radiomaster, to jest ogólnie program dla wszystkich aparatur z OpenTX. W następnym kroku zaznaczamy buildy, składowe części oprogramowania. Ja zaznaczyłem Lua, ponieważ tego używam. Możecie zmienić również nazwę samego profilu. Ważne, abyście wiedzieli, że to jest akurat wasza aparatura. Możecie również dodać ścieżkę karty S D czy folder do backupowania. Ja pozostawiam to pole puste. I teraz ważny punkt. Dlatego na początku sprawdzaliśmy, jaki mamy mode latania. Ja wybieram dwójkę i zmieniamy channel order na taki, jaki używacie. Zaznaczamy jeszcze budkę poniżej. Sprawdza to wersję oprogramowania. I klikamy OK. W ten sposób mamy utworzony profil. Jak sprawdzić, czy mamy prawidłowo utworzony profil? Klikamy jeszcze raz Settings, Radio Profile. Nasz nowy profil powinien się już tam pojawić. W kolejnym kroku musimy włączyć aparaturę w trybie serwisowym. W tym celu chwytamy za guzik T jeden T cztery, ściskamy je do siebie i przyciskamy guzik Power. Włączy nam się specjalne menu. Pod żadnym pozorem, ale tu pod żadnym, nie wybierajcie niczego z tego. Po prostu wsadźcie kabel U S B. Musi pokazać Wam się takie coś. Na komputerze wyskakują Wam dwa nowe foldery. Jeden to karta, drugi to pamięć aparatury. Folder aparatury możecie zamknąć, nie będzie nam potrzebny. Przechodzimy do sczytania naszych modeli. W tym celu klikamy na guzik Read Models. W ten oto sposób mamy dane z aparatury. Teraz pozostaje je zapisać. Klikamy File, Save As. Wybieramy miejsce docelowe, gdzie chcemy zapisać. Ja wybieram sobie pulpit, aby było łatwiej mi plik zlokalizować. Zmieniamy nazwę pliku na taki, jaki chcemy i klikamy Save.
Przejdźmy może teraz do ściągnięcia najnowszego oprogramowania. Klikamy w przycisk Download. Pojawia nam się nowe okienko. Tutaj sprawdzamy, czy mamy właściwe oprogramowanie już ściągnięte. Dla pewności możecie jeszcze raz kliknąć Check for Updates. W moim przypadku wszystko jest najnowsze. Klikając w guzik Downloaded Firmware możecie sprawdzić, gdzie macie zapisany plik. Ja zapisuję wszystko w docelowym katalogu, później jest łatwiej mi go odszukać. I ostatnim etapem jest ściągnięcie zawartości karty. Przechodzicie, klikając w guzik na stronę producenta i wybieracie ostatnią wersję z najnowszą datą albo z najwyższym numerem. Jest to największy plik do ściągnięcia. Przejdźmy teraz do flashowania naszego oprogramowania. W tym celu klikamy na guzik Write Firmware to Radio. Pojawia się nam nowe okienko Flash Firmware. Sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Koniecznie zostawcie zaznaczoną tą budkę. Jest to sprawdzenie kompatybilności oprogramowania na aparaturze i to, które chcecie wgrać. I klikamy Write to T X. Bądźcie cierpliwi, trochę trwa ten proces. Wy nawet widzicie, że zawiesił się. Jeżeli wszystko jest ok, dostaniecie takie powiadomienie. W kolejnym kroku robimy update karty pamięci, lecz przed zrobieniem tego proponuję zrobienie backupu poprzedniej wersji karty. Ja już wcześniej to zrobiłem przed przystąpieniem do aktualizacji, także nie będę pokazywał, jak robić backup, bo to zwykłe kopiuj wklej. Przejdę do usunięcia zawartości, czyli normalnie, zwyczajnie usuwamy wszystkie foldery z karty. Jak chcecie, możecie sformatować. Ja po prostu kasuję zawartość i tyle. Jak czegoś nie da się skasować, to pomijam. Nic się nie stanie. Jak wszystko jest usunięte, możemy skopiować nową zawartość z powrotem na kartę. Następnie odłączamy kabel U S B. Klikamy Exit i aparatura uruchamia się nam automatycznie sama.
Pojawia się nowe dziwne okienko
Welcome to OpenTX.
i prosi nas o kalibrację naszych gimbali. Proces rozpoczynamy klikając Enter. Ustawiamy gimbale w pozycji centralnej. Poruszamy gimbalami w każdą stronę, następnie suwaki boczne i dwa potencjometry u góry. Enter. Aparatura teraz jest tak naprawdę wyzerowana, nie mamy żadnych ustawień, które mieliśmy wcześniej. W celu przywrócenia poprzednich ustawień musimy jeszcze raz odpalić aparaturę w trybie serwisowym. Podłączamy kabel U S B. Sprawdzamy, co szczyta nam Companion, klikając w guzik Read. I widzimy dokładnie to samo, co widzieliśmy na aparaturze. Aby wczytać poprzednio zapisane ustawienia, klikamy File, Open, zaznaczamy plik z naszymi ustawieniami i mamy z powrotem odtworzone ustawienia. Teraz tylko musimy je jeszcze raz przenieść na aparaturę. Zamykamy te, które są niewłaściwe. Klikamy guzik Write i klikamy raz jeszcze Read, aby zobaczyć, czy na pewno wczytało. Nasze wszystkie modele powinny teraz być odtworzone. Teraz możemy odłączyć kabel U S B i sprawdzić, czy wszystko jest OK. Klikamy w Exit.
Welcome to OpenTX.
Okienko logowania jest takie jak poprzednio
Throttle warning.
i całe menu również. Zobaczmy, czy wczytało wszystkie nasze modele. Jest prawie idealnie. Pozostaje nam uzupełnić nasze miniatury. Zobaczmy, jaka jest wersja oprogramowania. Wszystko się zgadza. Właśnie to wgrywaliśmy. Przed zrobieniem update'u miniatur zróbmy jeszcze update bootloadera. Zobaczcie, że wersje się nie zgadzają. Ja zawsze lubię mieć tą samą wersję. Podłączamy aparaturę. Otwiera nam się okienko karty pamięci. Teraz pozostaje nam znalezienie pliku instalacyjnego. Klikamy w guzik Read Radio i mamy nasz plik instalacyjny. Możemy go od razu skopiować. Wklejamy go do katalogu firmware na karcie pamięci. Odłączamy kabel, klikamy Exit.
Welcome to OpenTX.
Przechodzimy w menu do karty, szukamy tu naszego katalogu firmware, klikamy, widzimy nasz skopiowany plik. Klikamy jeszcze raz, flash bootloader. Teraz bootloader powinien być zaktualizowany. Sprawdźmy to może jeszcze raz uruchamiając w trybie serwisowym.
Mamy wgraną właściwą wersję. Obie są takie same, czyli wszystko poszło ok.
Welcome to OpenTX.
Ostatnim etapem jest aktualizacja naszych miniatur modeli. Raz jeszcze podłączamy aparaturę do komputera. Tu już nie trzeba w trybie serwisowym. Bierzcie opcję U S B Storage. Wchodzimy na kartę, przechodzimy do katalogu Images. Tam wklejamy nasze wcześniej zbackupowane zdjęcia. Po prostu je kopiujemy i wklejamy. Podłączamy kabel. Miniatury powinny pokazać się same. Nawet nie trzeba ponownie uruchamiać aparatury. Pozostałe modele też mają wczytaną miniaturę. Tak więc wszystko ok. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy poniżej. Zachęcam wszystkich do lajkowania, pomoże mi to w rozwoju kanału. Każda subskrypcja jest równie cenna, także pomóżcie mi, kliknijcie w ten czerwony guziczek. Do zobaczenia!